Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. O, trzeba troszkę tutaj oliwić. No, a, zastało się to wszystko, no. A, trzeba to będzie uruchomić. O, co? Co to, kto to? A? O! <laughs> Ach, o, o, dziękuję. <laughs> A, w końcu przyszedł ten list. A, a, no, zaraz go obejrzymy. Marysiu, Michalinko, Heniu, witam was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja was bardzo dobrze widzę. A spójrzcie tutaj, to są moje sanie, już są prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa Śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o was. Zobaczmy go. A tutaj wasze zdjęcie. Cudowne z was rodzeństwo. Drogie dzieci, wiem, że cały czas się uśmiechacie. Marysiu, Michalinko, Heniu, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. Mają też taką radę. Zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Mhm. Halo? Halo, czy mój plan lotów jest już gotowy? Świetnie, wygląda super. Aha, rozumiem. Przełącz mnie, proszę. E, a jak z pogodą? Można startować?
Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Eryku. Mówisz, że to pora na kakao? A, uwielbiam. O, pychotka. A co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Mamusia i tatuś. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Dziadek. Cały czas jest przystojniakiem. Ach, jak oni bardzo was kochają. Aj, zazdroszczę, zazdroszczę. No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. <laughs> Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. A, to są moje małe szczęścia. <laughs> Uwielbiam się z nimi bawić. O, a to jest Dyzio. <laughs> A, to Bryzio. <laughs> O, a to ciekawski Pankracy. O, i dumny Wicherek. A, a to nasza mała elfka Migotka. Ona też kiedyś będzie robić zabawki z innymi elfami. No, ale teraz chodzi do elfiego przedszkola. Drogie dzieci. Dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Ech, ech. Marysiu, masz już sześć lat. Podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem. Podobno czasami za dużo używasz telefonu. Czy to prawda? Wiem też, że jesteś już bardzo samodzielna. Michalinko, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz bawić się zabawkami. Chciałbym cię pochwalić za to, że jesteś tak radosnym dzieckiem. Podobno czasami nie chcesz spać w swoim łóżku. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola.
Heniu, masz już dwa latka. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym cię pochwalić za to, że sprzątasz zabawki. Podobno czasami za późno chodzisz spać. Czy to prawda? Wiem też, że jesteś już dużym chłopcem. O, to wasze zdjęcie. Choć nie widzę was na liście grzecznych dzieci, musicie zacząć bardziej się starać. A, na pewno dacie radę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. A, na pewno się ucieszycie. O, a to